Mamy tego dość!
Mamy tego dość!
Totalnie! Mam już dosyć komentarzy pod tytułem nie wierzę w siebie, nie wierzę, że to osiągnę, mam kompleksy, co mam zrobić, żeby inni mnie lubili. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie będzie bardzo ważny temat, będzie to mądry film, żeby Was zmotywować, żeby Was zainspirować i będzie właśnie on głównie skupiał się w tematyce wiary w siebie, potęgi siebie, mocy, jaką mamy w sobie.
Ja rozumiem, że niektórzy ludzie mogą mieć problem z wiarą w siebie, że z tym, że są wyjątkowi i fajni w dzisiejszych czasach, ponieważ no jest to trudne, jeżeli mamy po prostu na okrągło jakieś gwiazdy, szczupłe laski, zajebistych ludzi, którzy osiągają sukcesy, a ty cały czas siedzisz w tym samym miejscu. Ale będziesz siedział w tym samym miejscu, jeżeli nie uwierzysz w siebie, jeżeli nie uwierzysz, że ty też tam możesz być, bo jak to się mówi, Beyoncé ma 24 godziny doby i ty też masz.
<laughs> Nie, ale słuchajcie, musicie zrozumieć, że na przykład bycie osoby, które są gwiazdą, osoby, które są biznesmenem, osoby, które mają swoją firmę, to nie są osoby, które mają nadprzyrodzone moce. Bardzo często są to osoby, które, kurde, są z rodzin alkoholiczych, mają jakąś narkomańską przeszłość, są jakimiś byłymi alkoholikami i po prostu osiągają już takie dno w życiu, że odbijają się od niego totalnie i poświęcają całą energię w sukces. Na przykład to jest między innymi moja historia, ale są też osoby, które nie muszą zaczerpnąć mega ogromnego dna, żeby osiągnąć sukces. Po prostu w pewnym momencie uświadamiają sobie, że muszą coś zacząć robić w tym życiu. Są osobami wartościowymi i nie muszą wcale być osobą wyjątkową. Bo ja kiedyś miałam takie przeświadczenie właśnie, że tą wyjątkowość w sobie trzeba pielęgnować, że to jest najważniejsze, że trzeba się mega wyróżniać. Ale właśnie usłyszałam tam kiedyś, że to co? To znaczy, że osoba, która nie jest wyjątkowa, która jest taka sama jak inni, to jest gorsza? Nie, nieprawda. Ale ja uważam, że nie ma takich osób, które nie są wyjątkowe, bo każdy z nas jest inny. I trzeba właśnie pielęgnować tą inność, żeby się wyróżniać, żeby między innymi właśnie osiągać sukces i żeby kochać siebie i wierzyć w siebie. I kiedy wierzysz w siebie, kiedy już osiągasz szczyty swoich możliwości, pracujesz ciężko, pot spływa ci po czole, jesteś cały czas spragniony, potrzebujesz się napić z pięknego kubka,
Albo zadzwonić do kogoś z telefonu.
z pięknego
Z telefonu. Z case'a.
Pyszna woda.
Case. Case.
Wróćmy do naszego tematu. A więc chcę powiedzieć jeszcze bardzo istotną rzecz, a mianowicie taką. To nie jest tak, że okej, będę w siebie wierzyć, to nagle po prostu będę zdobywać góry. Trzeba jeszcze podjąć działania.
Właśnie, a nie na przykład w sensie
Zwizualizuję sobie.
będę milionerem. No dlaczego nie jestem milionerem?
Przecież w to wierzę.
Przecież powiedziałem, że chcę być milionerem. To nie działa.
Znaczy, najważniejszym krokiem jest uwierzenie w to. I jeśli będziesz się zachowywać tak, podejmować odpowiednie działania, zaplanujesz sobie wszystko, nie wiem, zaczniesz do siebie przyciągać osoby, które będą ci pomagały osiągnąć ten cel. Na przykład na naszym przykładzie. Jako małe dziewczynki jarałyśmy się Britney Spears po prostu jakimiś gwiazdami. Zawsze chciałyśmy być takie jak one, żeby usiąść kiedyś przed tą kamerą, być popularnym. I słuchajcie, to się stało, bo zaczęłyśmy podejmować działania. Postawiłyśmy tą kamerę. Bałyśmy się, co może się wydarzyć, bałyśmy się opinii, ale w pewnym momencie zaskoczyło i stwierdziliśmy, że są rzeczy ważniejsze niż to, co inni powiedzą, niż to, co ktoś sobie coś pomyśli. Po prostu zaczęłyśmy spełniać się w tym, co robimy i tak naprawdę te wszystkie nasze marzenia się zrealizowały. Bo podjęłyśmy działania, żeby one się spełniły.
No, ja miałam takie może trochę puste kiedyś marzenie. Znaczy, no, wiele miałam marzeń, ale to akurat było takie charakterystyczne, że zawsze chciałam być chudą, długowłosą, złotowłosą dziewczyną, nie? I nigdy nie miałam tych długich, złotych włosów, zawsze one były jakieś takie brązowe i tak dalej. Ja tak chciałam mieć te złote włosy, chciałam być taka chuda, ale nic z tym nie robiłam. Mogłam sobie je pofarbować, mogłam je zapuścić, ale nie, ja cały czas tylko patrzyłam na te dziewczyny. Chciałabym mieć takie włosy, chciałabym mieć takie włosy. I nic z tym nie robiłam, aż w końcu zrobiłam i takie mam. Może potrwało to kilkanaście lat.
No tak, no to jest taki właśnie głupi przykład, niby taki banalny przykład.
Niby takie głupie, no.
No i większość powie, że to jednej na milion się udaje. Dlaczego to nie każdemu się udaje? On miał szczęście. To nie jest szczęście, to jest gówno prawda, to nie jest szczęście, to nie jest jedna osoba na milion. Przecież ty możesz osiągnąć to wszystko, co sobie wyobrazisz, co sobie wymarzysz. Każdy z was może. I my też kiedyś mogłyśmy powiedzieć, ale nie, my tego nigdy nie zrobimy. I właśnie tutaj pojawia się wiara w siebie. Trzeba wierzyć w to, że mi się uda, że ja to zrobię. Trzeba być tego przekonanym. Ja chciałam być sławna jak Jennifer Lopez. I już jestem. I będę jeszcze sławniejsza. I sobie teraz powiem, że ja chcę być sławna jak Lady Gaga. I będę.
Ale to nie chodzi o takie próżne właśnie marzenie, że chcę być sławna. Za tym idzie bardzo dużo innych czynników. Żeby zostać takim sławnym jak Jennifer Lopez, trzeba zapierdalać od rana do nocy. Ciężko pracować, ogarniać ludzi, którzy będą ci w tym wszystkim pomagać, mieć pomysły, być kreatywnym, wpadać na coraz to nowsze, zaskakujące rzeczy. Żeby być cały czas na czasie. To nie jest tylko, że chcę być sławny. Za sławą idzie bardzo, bardzo dużo odpowiedzialnych czynników.
No i to też nie można mieć słomianego zapału, bo nad tym, jakim się chce być, trzeba codziennie pracować. Ja z własnego doświadczenia wiem, że na przykład, nie wiem, postanawiam sobie coś i robię to przez kilka, załóżmy, dni, tygodni, ale w pewnym czasie odpuszczam i widzę różnicę, że nagle, kurde, jakoś tak się gorzej czuję. Przestałam jakoś tak, wiecie, pracować nad sobą i już wszystko mi gorzej wychodzi. Także trzeba to robić regularnie. Ja w ogóle zawsze tak, jak była jeszcze gazeta Bravo, tam były wywiady z jakimiś znanymi osobami i te osoby, nie wiem, Shakira, one zawsze tam wypowiadały się, ja jestem zwykłą dziewczyną, taką samą jak ty. I ja nigdy tego nie rozumiałam, bo dla mnie to była gwiazda, właśnie z jakiejś, kurde, innej planety.
No a tak jak ja już mówiłam, te osoby to są normalni ludzie, którym nie udało się, tylko oni ciężko pracowali na to, gdzie teraz są.
A, przepraszam.
Nie mają żadnych nadprzyrodzonych mocy. Są zwykli ludzie.
No.
Więc trzeba być konsekwentnym, mocno wierzyć w swoje marzenia, podejmować odpowiednie działania, aby te marzenia spełniać. Więc jeśli chcesz schudnąć, to nie masz tylko sobie, o, chciałabym schudnąć 10 kilo, tylko podejmij działania, żeby to zrobić. Zacznij czytać o tym, zacznij odpowiednią dietę stosować, zacznij ćwiczyć, zacznij spotykać się z ludźmi, którzy będą się do tego nakręcać, a nie z ludźmi, którzy wpieprzają chipsy i pączki i leżą. <laughs>
No i po prostu uwierz w siebie, a nie po jednym dniu stwierdzasz i tak mi się nie uda.
My coś o tym wiemy. No, bo życie jest tak krótkie, że takie podejście, że i tak mi się nie uda, jest strasznie słabe i doprowadza tylko do degradacji twojego życia.
No.
Dlatego czas na zmiany! Wiara w siebie, potęga!
Czas na zmiany!
<laughs> Czas na zmiany! Jeśli postanowisz sobie, że zrobisz,
Coś, to to zrobisz!
to to zrobisz. Okej, to tyle na dzisiaj. Piszcie, czy chcecie jeszcze więcej takich inspirujących, motywujących filmów.
Takich mądrych, bo my jesteśmy tak naprawdę mądre. Nie? Ja bardziej.
Ty jesteś najmądrzejsza, najpiękniejsza i najfajniejsza.
I zasubskrybujcie kanał. Wesprzyjcie nas. Pokażcie waszą potęgę.
Tam jest taki przycisk subskrybuj, też to jest dzwoneczek, łapka w górę, łapka w góry.
Dzwoneczek, żeby wiedzieć, żeby sistersy dodały film. One są super. Aż oplułam cały ekran. To żegnamy się z wami, kochamy was. Pa!